Słuchajcie, nie wiem, czy mnie słyszycie, ale teraz wielki moment, otwieramy dużą skrzynkę. Uwaga, x 100 monet, jest Brock. Brock 8 punktów. Jessie, ile będzie punktów? Plus 8. I uwaga, o, nic nam nie wypadło, ból, ale będą jedne puste przedmioty, to może teraz sobie zagramy. Poczekajcie. Dobra, teraz gramy sobie, co mieliśmy grać? A, bo ono się jeszcze nie zaczęło. No to słuchajcie, tak wyglądają nasze openingi. Zagramy sobie raz naszym nowym zadymiarzem. Nie El Primo. Frankiem! O, Julian, bo ja znam typa, ale... Więc słuchajcie, dzisiaj jest jeszcze jeden odcinek, taki króciutki. Jedną walkę. Gramy sobie nie oblężenie, a tylko on może zmienić. No to dawaj duo. Bo mu napiszemy, żeby dał duo. D, U, O. Dobra, typie, dawaj duo. Julian, bo 2010. Dobra, zrozumiał mnie, duo. Pewnie z Polski. Dobra, spoko. Dajemy gotowy i gramy. Nie spodziewałem się, że to z mojej skrzyneczki wypadnie. Tak, pierwsza skrzyneczka i tu Frank wypadł. Słuchajcie, tak się jaram, bo naprawdę, na przykład ja mam farta ze skrzynek, a mój kuzyn to na przykład nic mu nie wypada, a mi najwięcej z moich skrzynek wypada. Na przykład ostatnio było dużo nowych zadymiarzy. Sorry, bardzo dużo nowych zadymiarzy i się wtedy bardzo jarałem, bo to było nawet spoko. Szkoda, że jak daję cios, to nie mogę iść do przodu. To jest właśnie kiepskie, ale jeszcze nim nie grałem nigdy, nawet wypróbuj. Nawet Pamkę mi zaraz z tymi śrubami zabije. Ult. A właśnie jakiego ona ulta? Chyba dobrego. Właśnie to jest głupie, że on tak stoi i tak nic nie robi.
Dobra, mordo, słuchaj, już po tobie. Albo już po mnie. No słuchajcie, no. Tak to wygląda. Pyk. O nie, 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 nie. Rozwali mnie, rozwali. Ajajaj. Sobie, on nie jest taki nawet spoko Frank, ale nawet go lubię. Choć i tak nie gram nim za dobrze. <gasps> Rosa! Nie! Jeszcze do chmury wskoczył. Jaki typo. Damy radę z nim? Pyk, pyk. Głupie właśnie to tak, że tak ma coś. No elo Frank, bo tak się z tobą pobawimy. Dobra, stary. Uciekamy, nie marnujemy czasu i bijemy się z typami. Oj, on tu będzie gdzieś. On tu gdzieś będzie. Nic z niego nie uderzyło. No słuchajcie, no to my dajemy. Chciałem ulta zobaczyć bardzo, jakiego ma. On jakiego ma ulta. Dobrego. Nawet spoko niż dobre. Nie. Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, już jestem przegapiście, niestety wielkie starcie, ale miałem kłopoty. Ktoś mi tu wlazł do pokoju podczas nagrywania. No jak widzicie, Frank jest taki. Nie wiem, czy grać jeszcze raz nim. On myślę, że będzie dobry na... A, tylko on może. No to mordo, żegnam cię. Do widzenia. Opuść. No i tak kończymy nasze nagrywanie. Do widzenia.